Dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na kanale Piekła nie ma. Dzisiaj zapraszam Was do wysłuchania historii, która wydarzyła się w dwa tysiące dwunastym roku i która dotyczy sześćdziesięciojednoletniej Leslie Neulander.
Był siedemnastego września dwa tysiące dwunastego roku. Dwudziestotrzyletnia Jenna zadzwoniła pod numer alarmowy ze swojego rodzinnego domu na obrzeżach Syracuse w stanie Nowy Jork. Jej sześćdziesięciojednoletnia mama Leslie pilnie potrzebowała pomocy medycznej. Zgodnie z przekazanymi przez córkę informacjami, kobieta upadła pod prysznicem i wszędzie znajdowała się krew.
Kiedy funkcjonariusze przybyli na miejsce, nie znaleźli Leslie w łazience, a na podłodze w sypialni. Jej mąż, doktor Robert Neulander, który na co dzień pracował jako ginekolog, poinformował policjantów, że wyniósł żonę z łazienki, aby przeprowadzić reanimację.
Jednak kiedy na miejsce dojechali także i ratownicy medyczni, okazało się niestety, że kobieta już nie żyje. Leslie doznała poważnego urazu głowy, który okazał się być śmiertelny. Robert naturalnie był w szoku, ale zgodził się porozmawiać z policjantami i zdał im relację z tego, co się działo, gdy żonę odnalazł. Opowiedział, że kiedy znalazł ją na podłodze w łazience, zaniósł ją do sypialni i tam próbował ratować, ale bezskutecznie. W domu śledczy odkryli krew w różnych miejscach w sypialni. Znaleziono ją na dywanie oraz na ścianie przy łóżku. Autopsja wykazała, że kobieta zmarła w wyniku tępych obrażeń głowy spowodowanych upadkiem z wysokości. Patolog sądowy uważał, że Leslie najprawdopodobniej poślizgnęła się pod prysznicem i głową uderzyła w kamienną ławkę prysznicową. Jej śmierć została sklasyfikowana jako wypadek i sprawa została zamknięta. Wiadomość o śmierci Leslie zszokowała zarówno jej rodzinę, jak i lokalną społeczność. Rodzina była w okolicy bardzo dobrze znana i tak jak już wspomniałam, Robert był miejscowym ginekologiem i po prostu wiele osób korzystało z jego usług. Para była małżeństwem przez dwadzieścia osiem lat i razem wychowywali czwórkę dzieci. Emily i Brian pochodzili z pierwszego małżeństwa Roberta, a później para miała już razem syna Ariego i córkę Jennę. Rodzina była bardzo dobrze sytuowana i udzielała się charytatywnie. Po śmierci Leslie Robert sprzedał dom i przeniósł się do nowego mieszkania.
I pomimo tego, że śmierć kobiety została uznana za wypadek, to ludzie w miejscowości zaczęli plotkować. Zaczęto mówić, że w domu znaleziono ogromną ilość krwi i że obrażenia Leslie były znacznie poważniejsze niż można by się spodziewać po poślizgnięciu się i upadku. Mówiono, że w ich małżeństwie nie działo się dobrze, a nawet krążyła plotka, że Leslie chciała się wyprowadzić i w dniu swojej śmierci miała podpisać nową umowę najmu. Na komisariat przyszedł anonimowy list, w którym można było przeczytać, że Robert wcale nie był tak dobrym facetem, jakim malowali go inni i że Leslie potrzebowała od niego uciec. Doktor Mary Jumbelic, która była głównym lekarzem sądowym w hrabstwie do czasu przejścia na emeryturę w dwa tysiące dziewiątym roku, zaczęła dostawać pytania od innych osób, czy ona uważa, że śmierć Leslie była przypadkowa, czy też nie. I kiedy kobieta spojrzała na raport z autopsji, była co najmniej zaniepokojona. Nie zdawała sobie wcześniej sprawy, że obrażenia były tak poważne. Leslie miała ranę z tyłu głowy, która spowodowała, że w jej oku zebrała się krew. Takie obrażenia można zazwyczaj zobaczyć, gdy ktoś brał udział w wypadku samochodowym lub został pobity ciężkim przedmiotem, ale raczej nie u osób, które się po prostu poślizgnęły i upadły. Tak przynajmniej twierdziła pani doktor. Kobieta postanowiła skontaktować się ze śledczymi i powiedziała, że jej zdaniem śmierć Leslie nie była wypadkiem, a po prostu morderstwem. Ze względu na jej ustalenia oraz ten wspomniany wcześniej anonimowy list, sprawa została ponownie otwarta. W toku nowego śledztwa odkryto, że Robert miał romans, że faktycznie w małżeństwie nie działo się najlepiej, a jego prywatna praktyka nie przynosiła już takich pieniędzy jak kiedyś. I mimo że Robert zdążył już swój stary dom sprzedać, to śledczy zdobyli nakaz i raz jeszcze się do niego udali i weszli. Z tą różnicą, że teraz patrzyli na sypialnię jak na miejsce zbrodni, a nie miejsce nieszczęśliwego wypadku. Drugie przeszukanie domu ujawniło kilka rzeczy, których nie zauważono za pierwszym razem. Za wezgłowiem łóżka odkryto krew, ta też znajdowała się na roletach za łóżkiem. Policjanci skontaktowali się raz jeszcze z Robertem i zapytali, czy odpowiedziałby im na kilka pytań. Mężczyzna się zgodził. Policjanci więc zapytali się go o problemy małżeńskie i Robert przyznał, że w tamtym czasie spali oni w osobnych łóżkach, ale dodał, że nie było między nimi nienawiści i dogadywali się dobrze. Dzień przed śmiercią Leslie poszli nawet całą rodziną na kolację do znajomych. Następnie śledczy poprosili go, by opisał, co działo się tamtego ranka.
Robert opowiedział im o swoim poranku i dało się zauważyć, że w jego działaniach nie było nic niezwykłego, że wykonywał rzeczy, które po prostu robił codziennie. Według Roberta wstał on i poszedł pobiegać, a w drodze powrotnej kupił swojej żonie kawę. Według mężczyzny, kiedy wrócił do domu, to Leslie była już pod prysznicem, a wywnioskował to po tym, jak usłyszał, że z kranu leci woda. Godzinę później była już ósma dwadzieścia pięć i Leslie dalej była w łazience. Robert uznał więc, że pójdzie i sprawdzi, co jego żona robi. Otworzył drzwi i wówczas zobaczył ją leżącą na podłodze. Zawołał córkę i kazał jej zadzwonić pod numer alarmowy. On sam w międzyczasie przeniósł Leslie z łazienki do sypialni i tam wykonywał resuscytację. Jenna natomiast mówiła mu, że ma jej nie ruszać, bo być może ma złamany kark. Po ponownym przesłuchaniu Roberta oraz przyjrzeniu się raz jeszcze znalezionym dowodom, dwudziestego czerwca dwa tysiące czternastego roku mężczyzna został oskarżony o zabójstwo drugiego stopnia i manipulowanie dowodami. Robert do winy się nie przyznał. Prokurator uważał, że Robert zabił Leslie na kilka godzin przed wykonaniem telefonu pod numer dziewięćset jedenaście, zanim nawet poszedł na poranny jogging. Uważano, że zaatakował ją w sypialni niezidentyfikowanym do dzisiaj narzędziem zbrodni, następnie przeniósł ją do łazienki i uderzył jej głową o ławkę prysznicową. Chciał, by wszystko wyglądało na wypadek. Następnie miał zawołać córkę i kazać jej zadzwonić pod numer alarmowy. Zdecydował się przenieść kobietę z powrotem do sypialni pomimo protestów Jenny, bo to wyjaśniałoby, dlaczego w sypialni znajdowała się krew. Sąd usłyszał, że pani, która pomagała im w domu sprzątać i która dla nich po prostu pracowała, uważała, że pościel na łóżku została tamtego dnia zmieniona, bo jej nie rozpoznawała. Prokuratura powiedziała ławie przysięgłych, że wierzą, że Robert pozbył się pościeli, ponieważ ta była oczywiście cała pokryta krwią. Jednocześnie pozbył się też narzędzia zbrodni i zrobił to najprawdopodobniej podczas joggingu. Głównym dowodem w sprawie była analiza rozprysku krwi znalezionej w domu. Tak jak już wspomniałam, krew znaleziono na wezgłowiu łóżka, na nocnym stoliku, na roletach za łóżkiem i na południowej ścianie, która znajdowała się jakieś dwa metry od łóżka. Wezwano ekspertów, którzy zeznali, że taki rozbrysk powstał, gdy Leslie została uderzona jakimś przedmiotem i dodano, że cios taki musiał zostać wykonany z dużą siłą. Sąd wysłuchał także zeznań dotyczących obrażeń kobiety. Ten lekarz sądowy, który zeznawał dla prokuratora, zeznał, że Leslie zmarła z powodu złożonego złamania czaszki, które prawdopodobnie zostało spowodowane wielokrotnym uderzeniem w to miejsce. Kobieta miała siniaki na plecach, ramionach i nosie oraz otarcia po obu stronach twarzy. Lekarz zeznał, że początkowo myślał, że był to zwykły wypadek, ale zmienił zdanie, gdy zobaczył resztę dowodów. Po zapoznaniu się z tą resztą dowodów twierdził, że teraz było to zabójstwo. Powiedział, że Leslie zadano co najmniej dwa ciosy i że jedna z ran nie była zgodna z tym, że głowa uderzyła o prostą krawędź lub o kamienną ławkę. Dodatkowo obrażenia znajdowały się jedynie w górnej partii ciała, nie znaleziono nic poniżej talii, a jeśli kobieta faktycznie się poślizgnęła i upadła, to patolog powinien znaleźć jakieś chociażby siniaki. Obrona natomiast uważała, że śmierć kobiety była po prostu nieszczęśliwym wypadkiem. Powiedziano, że Leslie cierpiała na zawroty głowy, a jej trener personalny zeznał, że te się ostatnio pogorszyły i Leslie na nie narzekała. Siostra kobiety zeznała, że na zawroty głowy cierpiała duża część ich rodziny. Obrona odniosła się również do argumentu prokuratora, który mówił, że rozbrysk krwi pokazuje, że Leslie została zaatakowana w sypialni. Obrońcy uważali, że takie kropelki krwi mogły się w tej sypialni znaleźć po tym, jak ratownicy medyczni na przykład ściągnęli swoje rękawiczki. Robert też ściągał z siebie przesiąkniętą wodą i krwią koszulę. Ta czynność również mogła spowodować rozbrysk. Obrona dodała, że trudno tak naprawdę powiedzieć dokładnie, co spowodowało, że krew znalazła się chociażby na ścianach, ponieważ śledztwo nie było prowadzone w sposób profesjonalny, a większość dowodów została zebrana po miesiącach i już po wyprowadzce Roberta. Doktor Daniel Spritz, lekarz sądowy zeznający dla obrony, powiedział, że on wierzy, że rana głowy mogła powstać w wyniku upadku i uderzenia o kamienną ławkę. Robert podczas swojego procesu nie zeznawał, ale zrobiła to jego córka Jenna. Dziewczyna zeznała, że siedziała ze swoją mamą w jej sypialni do drugiej nad ranem. Dodała, że ich pani do sprzątania myliła się co do pościeli i to była w dalszym ciągu ta sama pościel, nikt jej nie zmienił. Powiedziała, że widziała, jak ojciec zdejmuje zakrwawioną koszulę. Tutaj jednak trzeba dodać, że tej koszuli nigdy nie odnaleziono. Kobieta stanowczo zaznaczyła, że jej zdaniem śmierć matki była po prostu wypadkiem. Dodała, że przez cały czas była w domu. I tutaj też Wam dodam, bo to w artykułach przewija się bardzo często, ani dzieci Leslie, ani też jej rodzina nie uważali, że Robert jest za morderstwo odpowiedzialny. Oni uważali po prostu, że to wszystko było nieszczęśliwym wypadkiem i też Roberta w sądzie wspierali. Podczas gdy Jenna zeznawała, poddano analizie jej telefon pod numer alarmowy.
Podczas rozmowy, gdy dziewczyna poszła zobaczyć, co się dzieje, bo kiedy ojciec kazał jej zadzwonić pod dziewięćset jedenaście, to ona nie była na górze obok sypialni, tylko była na dole. No i kiedy poszła zobaczyć, co się dzieje, to pierwszym, co powiedziała, było: o mój Boże, wszędzie jest krew. I obie strony, zarówno prokurator, jak i adwokat, uważali, że to stwierdzenie jest dla nich kluczowe. Jenna rozmawiała z dyspozytorem przez telefon stacjonarny. Tych telefonów było kilka i Jenna mogła je po prostu dowolnie zmieniać. Połączenie rozpoczęła na dole, ale została poproszona o sprawdzenie, co się dzieje na górze. Pobiegła wówczas sięgnąć po telefon, który znajdował się w toalecie. I prokurator uważa, że Jenna, biegnąc do łazienki, przebiegła przez sypialnię, w której krew już się znajdowała, i kiedy ten telefon podniosła, krzyknęła, że wszędzie jest krew. I gdyby Jenna najpierw zauważyła w łazience swoją mamę, a nie krew w sypialni, to krzyknęłaby, że to ją widzi, że widzi swoją matkę. Prokurator argumentował, że w takich chwilach człowiek przekazuje to, co rejestruje najpierw w tym danym momencie. Jenna jednak powiedziała o krwi, a nie o osobie. Z nagrania rozmowy można również wywnioskować, że Jenna na chwilę upuszcza telefon, a ten kilka sekund później nagrywa dokładny moment, w którym Jenna po raz pierwszy widzi swoją matkę. Jest to mniej więcej wtedy, kiedy Robert zaczyna wynosić ciało Leslie zza rogu, spod prysznica i wchodzi w pole widzenia Jenny. To wtedy dziewczyna po raz pierwszy krzyczy: o mój Boże, o mój Boże, moja mama, moja mamusia. No ale teraz spójrzmy, jak tą sprawę tłumaczy obrona. Adwokat twierdzi, że ten sam krzyk Jenny dowodzi niewinności Roberta. Obrona twierdzi, że gdy kobieta biegła do łazienki, to na ścianach nie było jeszcze krwi. Jenna zeznaje, że podniosła telefon, który znajdował się obok toalety, ale ten nie działał i kobieta upuściła go. Następnie pobiegła pomóc ojcu, który przenosił matkę do sypialni, położył ją tuż przed łazienką i wówczas Jenna sięgnęła po bezprzewodowy telefon z garderoby. Według obrony to wtedy dostrzegła całą krew i krzyknęła. Tutaj jednak prokurator odbił piłeczkę i powiedział, że nie wierzy, że Jenna mogła wykonać wszystkie te czynności w ciągu zaledwie trzynastu sekund. Mówię trzynastu, bo to przez tyle połączenie było zawieszone. Może nie tyle zawieszone, co po prostu nikt się po drugiej stronie nie odzywał. Co ciekawe, prokurator uważa również, i tak też powiedział ławie przysięgłych, że nie uważa, że kobieta kłamie. Wydaje mu się, że Jenna naprawdę myśli, że Robert tego nie zrobił i stworzyła sobie w głowie trochę taką drugą rzeczywistość, ale jego zdaniem to nie zmienia faktów.
I to bardzo często ławie przysięgłych powtarzał, że Jenna może zeznawać jedno, ale to nie zmienia faktów. Po ośmiu dniach wyczerpujących zeznań prokurator okręgowy Bill Fitzpatrick po raz ostatni zwrócił się do ławy przysięgłych z prośbą o zwrócenie szczególnej uwagi na fizyczne dowody. Ławnicy obradowali przez trzy dni. Uznali oni Roberta winnego dwóch zarzucanych mu czynów. Ława przysięgłych werdykt podała drugiego kwietnia dwa tysiące piętnastego roku. Obrona zwróciła się do sądu, by Roberta skazać na minimalny okres kary. Na rozprawie skazującej siostra Leslie zabrała głos i przemówiła w imieniu rodziny. Gdyby ktokolwiek z nas, nawet przez chwilę, podejrzewał, że Robert jest w to wszystko zamieszany, nie byłoby nas tu dzisiaj i nie wspieralibyśmy go. Na tej rozprawie skazującej również w końcu i sam Robert zdecydował się zabrać głos. Niewinny mężczyzna został niesłusznie skazany. Nie odebrałem życia Leslie i nigdy bym tego nie zrobił. Bardzo kocham swoją żonę i opłakuję ją każdego dnia. Teraz i już na zawsze. Robert został skazany na od dwudziestu lat pozbawienia wolności do dożywocia. Sprawa jednak jest daleka od zakończenia. Gdy tylko zapadł wyrok, jego obrońcy zostali poinformowani, że u ławników mógł wystąpić element stronniczości. Prawnik mężczyzny odkrył, że jeden z ławników, który głosował za skazaniem Roberta, wymienił blisko siedem tysięcy wiadomości ze swoją rodziną i znajomymi podczas trwania procesu. Setki tych wiadomości zawierały pytania odnośnie sprawy, a jest to coś, czego ławnikom robić nie wolno. Dodatkowo kobieta ta miała dostęp do stron internetowych i o sprawie czytała. To wszystko wyszło na jaw i prawnicy Roberta złożyli odwołanie. Proces został unieważniony i wyznaczono nową datę nowego procesu. Do tego czasu Robert zdążył już spędzić w więzieniu trzy lata, ale został zwolniony za kaucją. Nowy proces miał już się dawno rozpocząć, ale z powodu pandemii wszystko się opóźniło. Prokurator również ma problem, ponieważ jeden z ich głównych świadków, lekarz sądowy, zdążył umrzeć. Jeżeli Robert ponownie zostanie uznany za winnego, to grozi mu teraz od dwudziestu pięciu lat do dożywocia. Termin nowego procesu został wyznaczony na dwudziestego ósmego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To już wszystko na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za wysłuchanie tego odcinka i zachęcam Was do zasubskrybowania kanału oraz zostawienia łapki w górę. Do usłyszenia następnym razem.